When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Witajcie kochani serdecznie w następnym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was do zrobienia stroika małego na grób, taki dziecięcy. Dlatego będzie w takiej tonacji jasnej. Zrobię go na takim plastrze drzewa. Użyję taką okrągłą, małą gąbkę, ponieważ ten stroik ma być malutki, na mały pomnik, więc taka gąbeczka mi wystarczy. Oczywiście będą białe kwiatuszki, takie delikatne, drobne, białe kwiatuszki. Słuchajcie, i liście ozdoby. Zapraszam Was, kochani, na taki filmik. Do przymocowania gąbki użyję kleju na gorąco. Gąbkę przykleję na środek deseczki. Deseczka jest ciężka, więc nie trzeba jej tutaj już niczym obciążać. Wiatr jej na pewno nie zdmuchnie. I będzie się to wszystko ładnie i dobrze trzymało.
Kochani, taki szybki bukiecik, bardzo prosty w zrobieniu, jest gotowy na deseczce. Zobaczcie, jak ładnie wygląda na deseczce brzozy. Pasuje do kora, <laughs> nawet pasuje do kwiatów. Na mały grób. Już tam znicze przygotowałam właśnie też w kolorze białym, więc będzie bardzo ładnie pasować. Ja Wam bardzo dziękuję. Dziękuję za komentarze, dziękuję <laughs> za to, że piszecie, że lubicie i wolicie mój głos niż muzykę, ale właściwie przy robieniu stroiku no nie ma o czym tak za bardzo mówić, a każdy chce, żeby ten filmik nie trwał zbyt długo, wtedy się nawet lepiej ogląda. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia i zapraszam na następne filmiki i dziękuję za wszystkie łapki i za wszystkie subskrypcje. Pozdrawiam, pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.